Już w piątek Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny zaprasza nas w swoje progi. Na Noc Naukowców ponad trzystu pracowników Z U T u przygotowało dziesiątki atrakcji, od wykładów przez niesamowite pokazy i prezentacje, wśród których warto wymienić symulator lotu, uciekającego glutka, miniaturową kolej elektryczną czy pokazy pirotechniczne. Uczelnia chce zainteresować Szczecin nauką i łamać stereotyp, że jest ona po pierwsze trudna, a po drugie nudna.
Uczelnia jest otwarta na różne inicjatywy. To duży wysiłek. To ponad pięćset osób, które przygotowują tą jedną szczególną noc. To <clears throat> okres, w którym drzwi uczelni będą otwarte dla wszystkich chętnych, tych, którzy są ciekawi, co za tymi murami się dzieje.
W programie znalazło się ponad sto atrakcji. Będzie można wziąć udział w regatach zdalnie sterowanych łodzi w fontannie przy budynku uczelni, sprawdzić, czy w laboratorium da się wygenerować piorun. A to nie koniec atrakcji. Według niektórych największą będzie maszyna parowa, która w tym roku skończyła sto trzynaście lat. Wydarzenia w ramach Nocy Naukowców odbywać się będą niemal we wszystkich gmachach uczelni.
Chcemy pokazać laboratoria, chcemy przedstawić szczególnie młodym ludziom, bo mamy takie doświadczenie, organizujemy to już po raz czwarty, że duże zainteresowanie wzbudza Noc Naukowców, szczególnie przez y, ludzi młodych, tych, którzy są jeszcze w niektórych szkołach podstawowych, tych ze szkół średnich, studentów. Oczywiście impreza jest otwarta dla mieszkańców całego miasta.
Noc Naukowców to nie własna inicjatywa Z U T u, a projekt dofinansowany i promowany przez Komisję Europejską. Szczecin ma prawo do jej organizacji jako jedno z czterech miast w Polsce.
Ta tegoroczna Noc Naukowców, podobnie jak wcześniejsze, jest jakby odgórnie zaplanowana i sponsorowana przez Komisję Europejską w dużej mierze. Wcześniej mieliśmy do czynienia z siódmym programem ramowym i to w tym programie zrealizowaliśmy trzy poprzednie noce w roku dwa tysiące ósmym, dziewiątym i dwunastym. Natomiast w tej chwili jest to pierwszy projekt, jaki Z U T realizuje w ramach programu Horyzont dwa tysiące dwadzieścia.
Start już w najbliższy piątek o szesnastej. Impreza skończy się przed północą. Europejska Noc Naukowców to impreza cykliczna organizowana nieprzerwanie od dwa tysiące szóstego roku w krajach członkowskich Unii Europejskiej. W tym roku odbędzie się w dwudziestu czterech krajach i w trzystu miastach. W Szczecinie będzie to już czwarta odsłona wydarzenia, a wstęp na nie jest wolny.